No siemanko, moi drodzy, zakupiłem dwie paczuchy. Przepraszam, trzy. No trzecia nie dotarła, dwie wziąłem od razu na miejscu, bo dotarły jedna za drugą. To z jednego paczkomatu dwie paczuszki. No trzecia niestety jeszcze gdzieś tam w drodze jest. No, pewno gdzie o 17, ale to już sobie odbiorę jutro rano. Także zaraz otwieram. Kupiłem jakąś tam używaną elektronikę, sprawną, niesprawną. Zaraz sprawdzę, czy faktycznie jest to, co miało być tam na zdjęciach, czy mnie nie oszukano. Jak nie, no to fru z powrotem. Wydałem 150 zł i jestem ciekaw, ile będę w plecy. <laughs> Dobra, zaraz otwieramy. No więc tak, moi drodzy, otwarta paczuszka. Jakaś taka waga fajna. Ciekawe, czy działa. Ma baterię tutaj. Gniazdo naprawić i może by była sprawna waga. Dobra. Tu jakiś blender czy coś. Nie wiem, pewnie tak. Coś takiego. Czujnik dymu. O, głośnik chyba. Ciekawe, czy będzie to działało. Ja to bym miał do pracy może. <laughs> Albo opchnę. Zobaczymy, bo to jest paczka kupiona z myślą dla zysku. No ale tu jakieś latarki. To chyba rozwalona. Świecidełka. Kolejna latara jakaś. Także ten głośnik przetestuję później. Tutaj lampy jakieś. O, takie halogenowe jeszcze na żabkę. To PRL się chyba kłania. Pod spodem jest jakieś DVD, to zaraz wyciągniemy. No i lampki na choinkę. O, a tu co? A to jakiś manometr. Do pompki chyba. Dobra, zobaczymy. Za tą paczkę dałem, nie wiem, 25 zł? Nie pamiętam. Muszę później poszukać, popatrzeć. Więc tak, za tą paczkę 25 dałem. No oczywiście do tego, a zaraz wam powiem. Więc tak, za tą paczkę dałem 25 zł. No ale plus tam przesyłka to wyszło 36,37. Za tą dałem 4 dyszki, ale 51,89 i za tą trzecią, co przyjdzie, 50 zł 62,24 z przesyłką, także 150 i 50 groszy wydałem. No bez tych przesyłek wyszło 115, no ale no jest różnica. <laughs> Także zobaczymy, jak wyjdę. Zaraz otworzymy tą paczuszkę. Kurczę, patrzcie tu. Niszczarka do dokumentów. O kurde, ciekawe, czy sprawna. Ale fancior. Jedziemy dalej. To nie wiem, co to jest. Coś na prąd? Nie wiem.
Suszareczka jakaś. Antena. No zaraz zobaczymy, co to jest. A do papierosów nabij maszynka. O kurde, jakie fanciory za 4 dyszki kupione. Mierniki. Ciekawe, czy sprawne, bo to też by poszło. Jakiś padzik, ale uszkodzony. Co my tu? Maszynki do golenia. Jakaś kurde lornetka, ale chyba niekompletna. Ciekawe. To, nie wiem, prometer. Coś do metrów chyba mierzenia, nie wiem. A to co? Nie wiem. <laughs> Czyli takie. Tu jakieś lusterko, czy coś. Też coś na prądzik. Do depilacji, czy coś. O, jakiś akumulator. No. To nie wiem, co to jest. Czegoś tu brakuje. No powiem wam różne fajne rzeczy. Może się będzie dało co zarobić. Kabelki. Dobra. Także, ale to jest ciekawe. To jest fajna rzecz. Jakby to działało, to kurde. Nawet może bym sobie zostawił. <laughs> No i moi drodzy, właśnie wleciała trzecia paczka. Czytnik banknotów. Tutaj chyba radio jakieś z latarką czy coś takiego. Dobra. Tutaj jakaś gierka. Baterię trzeba włożyć, zobaczyć, czy to w ogóle działa. Tu lusterko czy coś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy antena jakaś. Tutaj. Nie wiem, co to jest. Czy jakiś zegarek. Nie wiem. Alarm, alarm, alarm. Nie wiem. No i co? Myszka. Myszkę zaraz przetestuję. Czy jest sprawna. Jaka końcówka? No dobra. No i tu jakieś kable, zasilacze. Także jeśli by to było dobre, to można wystawić. Może się coś zwróci. Za tą paczkę dałem, zaraz poczekajcie.
Ta paczka trochę drożej mnie wyniosła, bo ona mnie wyniosła 62,24 z przesyłką. Goła cena to była 50 zł. Także zobaczymy, czy ja coś w ogóle na tym zarobię. <laughs> Dobra.